Siemaneczko, je, dzi, e, jesteśmy na naszej serii oczywiście <laughs> z Rafałem.
Tak, siema, siema.
Początek był bardzo niezły jak coś.
<laughs> No.
I zacz, jedziemy, jedziemy siać rzepak.
Niezły był. Rzepak. Ty. Co się stało?
Jak widzicie, pod, pod, podczepiłem naszego Zetorka, czter, Ursusa czternastkę
Ty. <laughs> To jest Ursus. <laughs> Nara.
do siewnika. Jadymy siać, ludzie. Jadymy siać.
A masz ustawiony rzepak?
No właśnie, mam ustawiony pszenżyto albo żyto.
Rzepak miałeś.
Ja nie, roz, nie, roz, nie rozróżniam tego.
A R E E to jest żyto, a triticel to jest pszenżyto.
To miałem try, to, to miałem pszenżyto ustawione.
Miałeś triticel, dobra. Na miejscu.
Dobra, jak widzicie, zamykamy drzwi. Ruch drogowy możesz włączyć.
Za... Dobra.
Bo żeś wyłączył, jak żeś tam stanął. Bo przeszkadzał.
Wiem, bardzo dobrze.
Jak widzicie, mamy mało nasion. Ale to spokojnie, Zetor...
Ej, za sześć... Dobra, siejemy, nie ma co.
No, siejemy. Już się mogę rozłożyć pomału.
Czekaj, bo siewnika nie opuściłem.
Dobra.
Zapomniałem siewnik opuścić.
Opuszczamy siewnik.
Sieję rzepak.
Jak widzicie, w drzewo wjechaliśmy.
Brawo.
I zaczynamy, zaczynamy siać rzepak.
Jak zwykle. Tak.
Jak widzicie,
Dosyć wcześnie, nie siejemy. Znaczy, no w sumie, jak na te siew rzepaku, to idealny termin.
no tak. Jak widzicie, braki. Jak widzicie, zaczęliśmy wapno już tam rozru...
Uuu. Ale ciężko ma ten case pod tą górkę.
Sąsiad mi wapno rozrzucił. Widzicie teraz?
Ta. Włożyłem wapną Romka.
Jak widzicie, jak widzicie, Zetor idzie.
Rura, nie?
Ursus idzie.
Idzie?
Idzie, idzie. jedenaście dziesięć na godzinę teraz.
Ja idę siedemnaście, osiemnaście.
A co, coś, coś więcej chce, chcieć u tego Ursusa działa, robi, to jest najważniejsze.
Działa, działa, robi, robi. Wszystko pięknie, ładnie, nie?
Tak. Tylko żału, żałuję, że ten siewnik nie ma, nie kupiłem, żałuję, że nie kupiłem siewnika z
No. Mhm.
podsiewaczem. Od razu.
Ja mam.
A ja nie mam. No więc... Ale i tak mam na... Ja mam wypożyczony ten opryskiwacz, którego jeszcze nie oddałem.
Jaki typo.
Na testy. Powiedzieli, że na...
A oddać go?
Powiedzieli, że na trzy, trzy sezony mogę tego wziąć teraz. Mówili przed odcinkiem.
Tak. Mhm. Już to widzę.
dwadzieścia procent mamy w siewniku.
Ile ja mam procent nawiezienia na tym polu? Jest, dobra, będę miał sto procent nawiezienia na tym rzepaczku.
No to masz fajnie. Lecimy.
No, nie będę musiał nawozić w ogóle.
Lecimy, lecimy.
Tylko poczekać do za rok. Dokładnie to ponad dwadzieścia dwa.
Pali ten Ursus i dobrze. Nawet nie kop, nawet kopci trochę.
<laughs> Kopcimu. Trzeba było tłumik zmienić.
Cieka- pod górę siedem, powiem ci, pod górę siedem na godzinę.
Albo ulej wymienić. O, to mój szedł dziesięć na godzinkę. A górka, no tu jest fest górka na tym polu.
No to taka mała tu jest.
A tu jest, no fest góra jest.
Dobra, jak widzicie, pierwszy przejazd piękny.
Jak drzewo. Ja już drugi kończę.
Ja wcześniej, ja później za-, zacząłem, bo ty masz szybszego, ty, ty miałeś szybszego.
No, ale siewnik ma sześć metrów, ja też mam sześć metrów. Rzepaczek sobie siejemy. Ty na pewno siejesz rzepak?
Jak widzicie, pięknie się nawrócimy. To tu wjedziemy.
O, sieje rzepak, ja cię pierdzielę, nie, niewiarygodne. Ja tam będę miał kukurydzę obok.
A, a mieliśmy, ja miałem tu nie siać rzepaku, ale sąsiad mnie przekupił, żeby zasiać rzepak.
Drogie. A ja muszę, kurde, zarabiać.
Na pewno jeszcze przed zimą nagramy jesienno, jesienne sianokosy.
Tak chcesz?
No, jeszcze jesienne sianokosy bym sobie nagrał.
No, ja tu zimową murkę muszę nagrywać. I to tak.
Jutro się na pewno pojawi odcinek wczorajszy, który nagraliśmy do mnie.
Czwarty, piąty dzień, czwarty, czwarty, piąty, no. Hmm? Ja tak czwarty, piąty dzień się nie chce orać już.
No spoko. A ja będę właśnie wtedy... Ja właśnie, właśnie wtedy będę kosił trawę.
Cii. Ja nagrywam z Krzyśkiem. O, idzie to w miarę jako, nie?
Idzie, idzie. osiemnaście na godzinę teraz leci.
No chłopie,
Z górki.
No, chłopie, mój też. O, z górki to nie to, co pod górkę.
No, no.
Na twojej dzierżawie też będę miał.
Co mi dałeś, dzierżawą?
No, no. Na pięć sezonów, pamiętaj.
Tak.
Właśnie już sezon mija, jak coś.
Będę miał pierwszy.
Już pierwszy sezon mija.
Nie. Teraz mi to dałeś.
Ta, nie przedtem, jak jeszcze nagrywaliśmy, to przerwy nie mieliśmy.
Nie, w życiu woda. W życiu. Teraz. Pierwszy rok będę siał. Tam.
Dobra, bardzo pięknie drugi przejazd. Zaczynamy trzeci.
Ja już czwarty.
Ja już widzę, że się, że na pewno nie dojadę do końca z pełnym siewnikiem, tylko braknie. Z pustym siewnikiem na pewno dojadę.
Aha, no to ja mówił, napełnij se siewnik przed... To nie, po co?
Ale nie, nie widziałem ile było procent, to ty nawet nie podpowiedziałem.
Ja mam pełny zawsze na każdy siewy. Co sezon.
Ale i tak zaraz Zetora biorę i przyjadę tym. Ze zbożem.
No, co za problem.
No. osiemnaście procent takie. Może wystarczy? Ło, dziewięć, dziewięć pod górkę.
No, górka tam jest. Ja też to mam pod górkę, to nie dziw, że no, też jakoś szału nie robi ten case.
Jak widzicie, tutaj se zasiał.
Chociaż dwieście siedemdziesiąt kunia.
Tu se Rafał zasiał ten yy, wapno.
No.
<clears throat>
Będę orał, bo tam będzie kukurydziarno. Kurde, na wiosnę.
No bo leci, no bo leci w świnie, a ja lecę w krówki.
Siane późną wiosną będzie siane, to troszkę roboty będzie, bo... No troszkę roboty będzie, bo ja tam muszę nawieźć, żebym miał do stówy. Wszystko. A w sumie tu już mam całe pole do stówy.
Też będę nawoził zaraz.
Ja będę miał chyba dwa pola rzepaku nawiezione w stu procentach. To swoje i tamtą dzierżawę.
Ile tu jest w ogóle? Tu jest zero procent! Dla wszystkich polach mam zero procent.
No bo nie masz technologii nawożenia z siewnikiem, ja mam.
To ja będę musiał trzy razy nawieźć.
Mhm.
Teraz nawiozę.
Dasz sobie radę.
Prze, y, jak trochę urośnie, nawiozę.
Nie no, nie, patrz, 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 patrz. Teraz, przed zimą i na wiosnę.
No.
Po siebie, przed zimą i na wiosnę, nie?
No, no.
Nic więcej nie trzeba. Uuu, lala, dziesięć na godzinkę. Ale idzie, kurde, idzie.
dwanaście leci. No już jest siedemnaście procent. Nie, powiem... Tak, tak szybko nie spada to.
Ja mam dziewięćdziesiąt trzy jeszcze. Nasiona osiemdziesiąt siedem rzepaku. Y, nawozu.
Dobra, drzwi se pootwieramy, niech się wietrzy.
No, pootwieraj.
Romek ma jeszcze do koszenia troszkę, ale no to dobrze, bo późne lato jeszcze...
No, a dwa pola do koszenia to tam się skosi.
Jeszcze jest późne lato, to na spokojnie możesz kosić, nie?
No, tak.
Ale żebyś rzepak miał zasiany, to już okej. Jak będzie rzepak zasiany, to tam pierwszy, drugi dzień jesieni można siać żyta, pszenżyta, pszenicę, jęczmień i tak dalej.
osiem na godzinę leci. No tak. Pięknie.
W owies wchodzisz? Nie.
Wowies? Nie wiem.
Ja się tak zastanawiam.
Ja się zastanawiam. Bo to jest, no, to jest nowa upra uprawa w tym farmingu, to...
Kurwa.
W ogóle konie są te nowe.
Zabrakło mi chyba dziesięć centymetrów, żebym sobie paseczek wziął na raz.
Nie, dobra. Zasiejemy se. Jak mam tyle pól, to se zasieję.
Owies?
Tak.
Ja też. Na jednym polu będę miał.
A i tak jeszcze kukurydzę będę siał na, kisz na kiszkę znów.
To ja też. Ale na ziarno. Mogę ci zasiać na usługę.
No spoko. Bo no właśnie to tak...
Z technologią nawożenia od razu.
No właśnie to wiesz, nie, bym nie kupywał od razu siewnika. Dopiero za dwa sezony lub trzy bym kupił.
Hmm. Znaczy ja kukurydzę są dwa, trzy sezony będę siał. No, jak mi starczy, tyle mi starczy, nie?
Ja będę codziennie musiał ten, nie codziennie, tylko co sezon siać.
Ja nie.
Ty zasiejesz na jednym dużym polu i, i masz.
No a co więcej?
Ja, ja, ja będę chyba kupywał nowe pole na kukurydzę. Tak mi się wydaje. Hmm.
Ja tutaj potem będę miał kukurydzę na tym polu, co mam rzepak.
Na sto pięć robisz, teraz widzę.
Tak, potem tam na tą dzierżawę pojadę. Para, pa, para, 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 pa, pa, pa.
A to ja chyba kupię pole numer sto dwadzieścia siedem.
Które?
sto dwadzieścia siedem na kukurydzę.
Sto...
dwadzieścia siedem.
Sto dwadzieścia siedem?
Ta.
Tam daleko?
No, żeby też coś daleko było.
Sto osiemnaście se weź, mówię ci.
sto osiemnaście gada, mówisz.
Albo sto dwadzieścia trzy, cztery lub pięć.
A sto czternaście to jest kogo pole?
Jadwigi Himmel!
Tak, kupujemy to, bo ona nie umie dbać o, o plony. Co tam jest?
<laughs> Pszenżyto zasiane. Ale to możesz zlikwidować na ten.
Albo wykoszę, czekaj.
Ale nie, bo to rośnie.
To nie, to się nie opyla.
A to nie, dobra, to ja to, to zaraz tam wjadę. Na kole... Poza odcinkiem wjadę tam. A nawet teraz kupię.
Agregatem wiać tyle.
No a nawet teraz kupię. sto czternaście. Nie, dobra, kupię sto osiemnaście. Chyba.
Ile?
sto osiemnaście, co tam jest?
sto osiemnaście, bo większe jest.
No, sto osiemnaście.
A tam jest lucerna, to będziesz musiał likwidować. Dobra, sto osiemnaście bierz.
No i kupione.
No ja tam mam twoją dzierżawę jeszcze od ciebie tam wziętą.
No i patrz, jak się to łączy, że ty masz dwa pola y, w środku i ja mam po bokach.
Nie, no bo ja mam trzy.
Jak, no, trzymasz. Ale potem jak to, jak za pięć lat, wiesz, skończy się ten dzierżawa, to będę miał w środku te pola.
Mm?
To ty będziesz mieć w środku w takim razie.
Mm. Bardzo dobrze.
No. Jak widzicie, pomału to się sieje. Nic więcej, nikt nie chce.
Jedno machnięte. Stuwa, stuwa na tym polu.
Ach, kurde.
Tak czy nie? Tak.
Teraz, czu teraz odczuję, teraz czuję, że ten Zetor tak pomału jedzie. Znaczy się, znaczy się Ursus, a nie Zetor.
Zasiane.
Co ja mam z tym?
No, na sto procent nawiezienie jest.
Co ja mam z tym Zetorem, ludzie, powiedzcie mi. Może przed, przez to, że zbierałem belki nim.
A, chłopie, na sto procent nawiezienie jest.
Nagrywamy jeszcze do ciebie teraz odcinek po tym, po moim.
Nie wiem, bo to by trzeba jutro pewnie nagrać, bo ty musisz się wyrobić, y, z tym koszeniem i tak dalej, żeby móc nagrać.
No.
Dopiero. Ale jak rzepak zasiejemy, to bardzo.
Zasiejemy spokojnie.
Ajajaj, mordo, to tu masz... Tu masz lucernę masz.
Rośnie?
Likwidować musisz.
Ro- ale rośnie czy jest gotowa?
Gotowa, ale ile tu jest pola? Tu jest hektar dwadzieścia osiem.
To ja tu ją lik- to ja ją likwiduję. Bo mam za dużo tej...
Hektar dwadzieścia osiem.
Mam...
No musi likwidować.
Wiesz, że ja mam za dużo tej lucerny, to... Pamiętasz, jak się męczyliśmy z lucerną?
No.
Coś się, to żem się wkurzył, że nie można ten? Kiszonki robić?
Do silosa. No jo. Oj, oj, oj.
A dużo jej sypło.
No. Oj.
Kurde, jak głupie drzewo.
A zmieściłem się na styk koło słupa, rozumiesz?
Prawie się nie zmieściłem koło drzewa.
Brawo. To trzeba umieć.
Dwa dwa o to drzewo.
To trzeba, to trzeba mieć, jak to mówią, fach w ręku.
No, fach w ręku, a nie szkoła.
No, chłopie.
No, fach w ręku trzeba. Ludzie, jak ktoś ma fach w ręku, to szkołę można na bok.
To wie, co robić.
Tą, tą szkołę można na bok odstawić.
Pokarogi.
Pozdrawiam tam wszystkich, kto ogląda od Agrokuby.
Ta. Mm. Kubę, nie Kuby.
Piszcie w komentarzu, jaki odcinek byście chcieli jeszcze zobaczyć. Może nowa seria się odpali niedługo.
Czego?
No, z czego byście chcieli zobaczyć odcineczek?
Do Rocket League'a powrócimy na pewno.
No, na pewno, na pewno. Ło, widzieliście jakiego laga? Doznałem.
Doznałem laga. Ja.
czternaście procent.
Ja mam jeszcze osiemdziesiąt dziewięć.
A tu już jesteś na sto piętnaście.
No już tam te dzierżawie.
No.
Pa, pa, pa,
Dobra. Nie wiem, czy kończyć, ile jest minut odcineczka.
A ile masz?
Właśnie. U mnie, czekaj, tylko jaka zrobiłem. Dobra, sprawdźmy. siedemnaście.
No to jeszcze chwilkę.
To jeszcze takie cztery minutki przedłużę.
Nie, no bo się skończy od razu piosenka. Tak ponad.
No spoko.
Też mam sto procent na poziomie.
Ja nie mam nic.
Tak? Oczywiście.
Łe cholera. Lagi.
<coughs> Uuu, ale ciężutko.
Ale omijak.
Trzy na godzinę.
Przydarło taki omijak, czy nie? Tam. Czy to jest pole? No, jest taki trochę. To aż się goście zatrzymali. Kom- kamerują tam. Fani, fani tam.
To jest Bóg, to ja muszę zresetować luch.
Ej, fani stoją. <laughs> Idzie. Kolejny będzie stał. Ja! Jeszcze przy moim tym.
Jeszcze przy moim pasku. Lepiej wyłącz. Dobra, już. Ej, ej, gościu! Ej, stój!
Co?
Stój! Rypiesz mnie.
To!
Jedź! Jak ci się tak śpieszy, no jedź, nawet nie, prze, nie przepuścisz traktora.
Baja bongo. Nie jesteś baja bongo.
Jakiś Romak.
Baja bongo.
Jakiś pa ten, jakiś Paweł nie chciał przepuścić.
Bongo, bongo. <laughs>
<laughs>
Paweł. No to niezły Paweł.
No niezły.
Baja bongo, nie? Baja bongo.
Niezły Paweł.
Baja bongo, nie?
No.
Pararira, perere, pere. Tyryry, tyryry, tyryry.
No tam już do, jakaś Dominika jechała.
Go. Go. Ło, bokiem w pole. Baja bongo. Baja bongo.
To omijaki jeszcze zrobimy. Kończymy.
No to się piosenka skończyła idealnie.
Zaraz kończymy.
Baja bongo, go. Baja bongo, go.
Bum, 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 bum. Mhm.
Tak to wygląda, nie?
No tak to wy wygląda, że zaraz skończymy odcineczek.
Siewy, siewy i po siewach. <laughs>
Jednego pola dopiero.
A ile siejesz?
A ten się już chyba przeniósł na kolejne. Nie, jeszcze.
Ja jeszcze.
Dobra. Zaraz skończymy odcineczek.
Mhm.
Tylko, pod, tylko dojadę do końca. Tam, pod, pod, tamte, pod tamto drzewo dojadę i będzie git.
<laughs>
To sąsiad, to Rafał, to na grilla tam zapraszam po, po siewach.
No, nie.
Ale wiesz co będzie, wiesz, będzie, będzie, będzie coś dobrego.
No, to ja się nie dziwię, że się wywaliłeś z tymi belkami.
<laughs> Jakbyście chcieli zobaczyć, jak to było, jak, jak chcielibyście zobaczyć, jak się, wywa jak się wywala z, z belkami pięć razy, Tą miniaturkę ja, tam, to na, mogę nagrać film, ale to nie w tym sezonie już jak się kolejny raz się będzie wywalał.
Następny.
Bo nawet nie nagrałem tego, ale mogłem to nagrać. Niestety.
No mogłeś.
Udekom... ten, wiesz, nagrać ten. Te wszystkie wy-, pięć wywalenia.
Dokumentować cenną chwilę.
No. Cenne chwile z belkami.
<laughs>
Dobra, jak widzicie, zrobiliśmy tego. Poprawiamy omijaki. Pięknie. Bajo, bajo, bajo.
Jo.
Dobra, robimy ostatni przejazd i odcineczek dziś kończymy. jedenaście procent. Na, czyli na to pole starczyło tego rzepaku. To nawet się cieszę.
To jak bardzo, chłopie.
Tylko może nie wystarczyć, ale tam to no nie zapeszam.
<laughs> Nie te czasy.
Jeszcze może nie wystarczy. O, mam dwie godziny na tym, na Ursusie dopiero.
Ja mam dziesięć na kejsie prawie.
Bo ty żeś dzisiaj nim robił, przypominam. A ja żem dopiero co odpalił tego Ursusa. Jak widzicie, zaraz za niedługo będzie deszcz.
Co będzie? Ja jeszcze muszę zrobić w tym odcinku.
Jest godzina ósma dwadzieścia pięć.
Jo.
Jak widzicie, mój stan konta dwanaście tysięcy, a tego Rafała, kurde, pewnie się nakradł. sto pięćdziesiąt,
Nie, nie mam też ładnie.
sto pięćdziesiąt jeden tysięcy.
Źle nie jest.
Chłopak się nakradł i dlatego tyle ma.
Co? No pole kupiłem.
Ja, ja miałem dziewięćdziesiąt, tylko żem pole kupił. Nie, ja miałem sto... sto ileś, ale żem pole kupił.
Mhm.
Jak widzicie, dojeżdżam do końca. Omijaka.
Ale do drogi czy gdzie?
Do drogi już dojeżdżam.
O, to ja tam zaraz pojadę koło ciebie.
To wtedy jak przyjedziesz tutaj, kończymy film.
No.
Widzę, że już jedziesz.
Mhm.
No więc składamy siewnik.
Że się ożenił.
Zajeżdżamy drogę.
A tu już skończyłeś?
Tak, zajeżdżamy drogę.
O, to mi jeszcze jedno pole zostało.
Dobra, jedźże, typie.
Już jadę.
Nie ty, tylko ten auto. Zresetuj ruch znów.
Dobra.
Jak widzicie, ładnie zaparkowane. Jak widzicie, jedzie. Jedzie chłopak. Jedzie. Tu se zaparkuj i się pożegnamy. A widzicie? Wjechał pięknie.
Fakt w ręku, kto ma większy?
Widzicie, ten, ten się nakradł, bo ma case'a.
Chłopie, trzy hektary kukurydzy będzie.
Dobrze. Dobra, ludzie, to było na tyle. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zostawcie łapeczkę w górę. I subika też możecie zostawić. Dzwoneczkiem oczywiście. Lecimy po dziesięć na razie subskrypcji. Pomału się rozwiniemy. Zapraszam do Agro Kuba, do tego pana.
Jo.
I na kolejnym odcinku, na kolejny odcinek zapraszam do Agro, do Rafała, na Agro Kuba.
Jo. O ty, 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 ja cię tu przyła.
Zapraszam cię na grilla, panie, po tych, po, po, no, po robocie.
Jo, tylko ja mam jeszcze jedno pole tam han, han, hen.
To siemanko, ludzie.
No siema.